Przed nami była zawodniczka Diamentu Ostrołęka Karolina Rykowska. Co cię sprowadza do Ostrołęki?
Wakacje przyszły, ja przyjechałam także odpoczywać. No.
A dlaczego wyjechałaś z Ostrołęki, przypomnij kibicom?
Yy, wyjechałam do Warszawy, do gimnazjum, grać w koszykówkę.
A co się stało, że znalazłaś się za oceanem?
Także koszykówka <laughs> mnie tam ściągnęła. No.
A jak porównasz y, treningi w Ostrołęce jeszcze za czasów, kiedy trenowałaś u trenera Wojciecha Zarzyckiego, do tego, co ma miejsce w tym momencie?
Ciężko cokolwiek porównać, bo to było w wieku dwunastu lat, to bardziej była zabawa niż, niż, rzeczywiste, niż rzeczywiste treningi. No.
A jak wspominasz byłego trenera Wojciecha Zarzyckiego?
No pozytywnie, jak najbardziej. Chciałabym serdecznie pozdrowić.
Jak wyglądają w ogóle rozgrywki w Stanach Zjednoczonych obecnie, w których występujesz?
System jest troszeczkę inny niż w Polsce. To znaczy gramy między koledżami, ale mecze odbywają się między szkołami w danym regionie i później, w zależności na którym miejscu jesteśmy, wychodzimy dalej lub nie.
Dużo jest reprezentantek Polski?
W moim zespole? Nie, jestem...
Ogólnie w Stanach.
Aha, w Stanach nie, nie orientuję się, ale znam kilka dziewczyn, które także grają w koszykówkę w Stanach.
Ogólnie w Stanach. Mhm. A w twoim zespole co? Głównie zawodniczki amerykańskie, czy także z innych?
Tak, jest jedna Australijka, no i ja jako jedyna Polka.
Mhm. Nie chciałabyś wrócić do Polski?
Ciężko cokolwiek powiedzieć, jeszcze to dopiero mój pierwszy rok tam był, więc nie wiem.
Na razie ci się podobają występy w tamtej lidze?
Bardzo fajnie, bardzo inny basket troszeczkę, ale bardzo pozytywnie.
No, trener Maciej Kruszewski w wywiadzie przed chwilą powiedział, że bardzo by chciał taką zawodniczkę jak Karolina Rykowska, no ale niestety nie będzie w stanie ściągnąć takiej dobrej zawodniczki do swojego zespołu.
No na razie nie przewiduję powrotu. No.
Także życzę sukcesów i zapraszam ponownie do Ostrołęki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pozdrawiam także czytelników portalu e ostrołęka kropka p l.